Gdzieś tam masz. Uuu!
Coś ty odwalił, że aż mi FPS-y spadły.
Nic. Grzyby zbieraj, bo do grzybowej będą.
Silver.
O, silver będzie nam potrzebny. Silvera chyba nie wykopaliśmy jeszcze. Pa!
O, roasting.
Dobra, kopiemy. Kopej, kopej. Przyda się silver. Będzie srebro. Przerobimy na srebrniki i będziemy kupować, kurde, kiełbachę. No i tą skałę się niszczy jednym hitem, a nie. Kurde. Pięcioma. A, tu jest coś takiego. Ty, to może tu być coś, bo tu są takie złoża często. O, coś tu jest. Co to jest? O, gems. Precious gems.
O.
I jak będziesz miał te beczki takie rozwalone, leżące, to podchodź do nich, bo w sensie miód może być, a miód do tego żarcia jest potrzebny takiego, co nosimy sobie. O, tak jak tutaj na przykład. O. Ty, no nie mam pełnej energii, nie rozumiem czemu.
Gruby jesteś. Ja też nie mam.
Ty! Sól. Tak to była sól? Sól. Oj, możemy kopać. O! Patrz. Super, odkryliśmy solone mięso, a teraz możemy iść dalej.
Na lewo czy na prawo?
Na prawo, na prawo. Nie, czekaj. Chyba na lewo musimy. Zrobimy taką okrążłą drogę. Nie wziąłem drewna. Próbujemy się jakoś tutaj przedostać. Pyk. Pyk. A, nie mam resource. No nie. Niech będzie tak. Hop. Hop. O! Okej, złapałem się. Silver warto zbierać, bo może być do czegoś później przydatne, czego jeszcze nie mamy. Dobra, musimy... O nie! Okej, złapałem się. Weź się! Ogar, co? Kurde! Kiedyś go trafię. O! Pa, widziałeś?
Dobra, ale go.
Idziesz, bo się sam przekopię przez tego dirta.
Czekaj, no bo silver.
O, kumpel cię odwiedził, pa. <laughs> Zebrał.
<laughs> Wyjeź. On przyleciał, panie! W którą stronę tam na powierzchni? Jeb, dostał skillo.
Jest przejście dalej.
Ej, patrz na ten medalion, co ten, jak wariuje.
Jakim... A, prawy dolny róg. No, coś tu się dzieje, coś tu się dzieje. A, bo tu shadow jest, patrz, dlatego tak wariuje. Ej, dobra, ale ten...
Ej, Rubin chyba jest tam na końcu.
Ty! Możliwe. Czekaj, bo musimy... Nie mam jak zbudować nam tutaj przejścia dalej.
No ja nie mogę, ale ty nie, ale nieprzygotowany kierownik był.
A, ja głupi jestem ogólnie, bo ja nam budowałem podłogi zamiast quick platformy.
Aha.
A platformy o wiele mniej zużywają.
Masz drewno.
Nie ma.
Weź zetnij tamten to nad tym. O, dzięki.
Mam dwa. Rób takie odległościowe, żeby parkura zrobić.
Resin.
Nie, żywica chyba. Tylko tyle?
Resin or pallet. No cóż, no. Nie obsypują nas coś tymi, kurde, blueprintami, ci powiem. Znowu jestem zmęczony, no ten krasnolud jest jakimś, nie wiem, stary obibokiem, nie? No on się tak męczy szybko.
Słaba forma. Dawno nie byłeś w kopalni.
Na wakacjach byłem, wiesz jak jest. Ty! Patrz na oko!
Czerwone, ty.
Nie wiem, czy to przez to, że jesteśmy po prostu bardzo blisko tego Shadow, czy co? Horda!
No i fajnie.
Dobra, mam pomysł. Mam pomysł, pa. Nie mam jak zbudować tego.
Kopiemy się. Kopiemy się tutaj.
Sto, nie, no, no, pa, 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 pa.
Szybko.
No nie mogę zbudować, bo potrzebna jest... Dobra, no nie mam jak nas zabudować nawet, bo...
Czekaj, bo to odsuń się i tak stań gdzie ja, no. Oni po sobie będą strzelać.
Tak, ale chodzi o to, że nie mam jak nas nawet zabudować, bo po prostu potrzebujemy tego ogniska takiego, żeby zabudować, a nie mamy. Jedyne, co mogłem zrobić, to to, takie coś.
Ty ciekawe, czy ich Shadow bije. Ty bije chyba ich 24. No umierają.
Ty, a co to jest takie zielone pod tym ironem? Ty, jadeit tu jeszcze jest. To zielone to jest jadeit.
No właśnie, coś mi nie pasowało.
Ale pa, ogólnie to co skrafciłeś, nie? Ta flara. To ona jest po coś takiego, pa, bierzesz. Let's go!
No wiem, throwable.
Dobra, spróbuję swingiem wlecieć. Okej, za 20 ich uderzę. A ja mam jeden pasek energii, dobra. Słuchaj, to ja się nie dziwię, że im nic nie robię. Jak znowu jestem zmęczony. No, jeszcze in shadow. Powiem ci, że ja nic nie biję tutaj. Nie mam energii praktycznie, stary.
O, chyba Rubin poleciał.
Podnoś, podnoś. O, nowy ten enchant chyba.
No.
Coś jeszcze poleciało. Ametyst, pa.
O co jest?
Drugi.
Ulala! Uciekaj!
Udulala, Udula, nie Ulala. No tego przejścia z tyłu nie rozkopujemy, bo jeszcze nam na plecy zaczną wchodzić. A tego byśmy nie chcieli. Dobra, wywalę wszystkie strzały, jakie mam. I... O, za 20 walnąłem tam jakiegoś. Którego to za 20 tak dupnąłem? I wyczyszczę tyle, ile się da, ile mam strzał. A resztę no musimy sobie... Ty, horda minęła, pa. Tu jeszcze jeden jest. Pa go z zaskoczenia w plery. Dobra, ja proponuję się wrócić i odpocząć, bo jak będziemy mieli kolejną walkę jakąś, to prawda hordy nie będziemy mieli. Dobra, przekopiemy się tu, żeby wiedzieć, co to jest i... Bo może będzie tak, że to będzie waypoint.
No, byłem blisko. Jest droga dalej. Okej. Kolejna. O, uważaj plecy. No, silver jest. Ale gdzie jest przejście dalej, ty? Powiedz mi. Wrócimy sobie tu, no i tak, i tak będziemy tędy przechodzić. O, chłopie.
O ciul, i teleport chyba. Nie, to nie jest.
O, poison mushroom.
Uważaj.
Ła, ła.
Bazę może można zrespić.
A, pewnie tak, no. Pewnie jest tu jakiś taki ten.
O, ja też.
Co powiesz na to, żeby tutaj zrobić kolejną taką bazę? Bo już jesteśmy trochę daleko.
No to dawaj.
I dobrze, ale no nie mamy maców na razie.
A co potrzeba, żeby tutaj...
No chodzi o to, żeby, wiesz, zrobić taką bazę od początku. Czy tutaj, czy tam na górze schodów może, nie wiem. No tu można byłoby zrobić.
Ja bym tu zrobił.
I żeby, no wiesz, postawić ściany na nowo, piec i żeby to była kolejna taka baza.
Ja bym na początek chociaż teleporter tu postawił.
No to i tak musimy wrócić do tego, bo no nie mamy za bardzo jak. No to potrzebujemy Blackstone'a chyba. No chyba, że mogę z granitu budować też, jakby nie patrzeć, nie?
A co jest potrzebne na ten w ogóle, na teleporter?
No Black Diamondy na pewno. Dobra, potrzebujemy 15 ubasam woodu jak coś. Weź skocz po ten, pozbieraj, tu są grzyby, a ja zrobię nam tu miejsce.
Co?
Pewnie jakieś zwierzę. Gdzieś tam masz. Uuu!
Coś ty odwalił, że aż mi FPS-y spadły.
Nic?
Ja pierdzielę, nie mogę z ciebie.
<laughs> Pół domu ale spokojnie odbuduję. Dobra, ja wiem, jak to będzie więcej miejsca, tak? Yeah.
Ja nie mogę, to jakby chłopu kazać, żeby... Panie, zrób mi pan przemeblowanie, a ty kurwa wszystkie ściany żeś wywalił, nie?
Ale kamienia dużo mamy przynajmniej. <laughs> To wszystko tu trzeba wyczyścić, te takie gruzy, jakieś ściany porozwalane, bo to nam jest niepotrzebne.
Mieliśmy taką fajną bazę, stary. Oni jakby chcieli nas najeżdżać, to by musieli tu tędy o się wrąbać i w ogóle i tu.
Ale ja zrobię. Ale nie bój się, ja to naprawię. Właśnie i tak, i tak musiałem zniszczyć te ściany.
Rzucam drzewo. Dobra, panie, buduj pan to.
Ty, słyszysz, jak on gada jak Janusz. Tak chromka i tak.
<laughs> Buduj ten teleport, bo ja nie będę biegł taki kilometr.
Trzeba będzie granit pozbierać. Zrobimy to z granitu, takie mocniejsze te ściany. Już robię, czekaj.
Czekaj, granit?
No to jest ogólnie z tych kamyków tutaj lepszych takich.
Ten ich raz granit?
Tak.
Mam 75.
O, git. O. No, tylko tu jeszcze trzeba górę zrobić, nie? Ale to wiesz, mamy przynajmniej odgrodzone. A ogólnie nie mam już granitu, więc żeby zrobić tu podłogę. Więc będziemy musieli granit nazbierać. Ale no, górą nie wskoczą chyba.
Dobra, tepamy się do bazy.
Sprawdzałeś, czy nam w tamtym miejscu rzeczy stąd jakby przenosi, czy nie?
Nie.
Musimy po ten kwarc skoczyć. W każdym bądź razie, nie? Bo no przyda nam się. I no.
Ło! Ten aż naraz to może podpalać wrogów.
To. O, a to Udula to cold damage, no.
Udula to cold damage i zwalnia wrogów. Ale to podpalenie by się mogło, by było git.
No taka dotka by była, by jarało ich.
Kurde, no potrzebuję jednej skóry, no szlag mnie trafi.
Masz jedzenie jak coś.